Moi mili, słuchajcie, dzisiaj tak króciutko prawda futbolu, bo nie, bo należy wam się to tłumaczenie, bo mówiłem, że, że ja to sprostuję, ja to wytłumaczę, dlaczego ja odchodzę z Polsatu i to się wam należy. Ja, wiecie, słuchajcie, ja jestem typ koziorożca, ja się nie poddaję, to, to oświadczenie dzisiaj przeczytam i, i powiem troszeczkę, rozwinę ten wątek, bo to słuchajcie, to To, to słuchajcie, pra, kanał Prawda Futbolu nie ma racji bez was, bez społeczności, bez, bez publiczności, bez, bez pasjonatów, takie jak ja, takie jak wy, na których po prostu mogę polegać. I chodzi o to, że, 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 że nie, bo wy się śmiejecie, wy piszecie mi różne rzeczy przykre i to mnie denerwuje, ale musicie też wiedzieć, że ja czatu to nie zawsze czytam. Czat nie za, zawsze przeze mnie czytany, bo ja uważam, że ja nie będę kłócił się z ludźmi, tak? Ja, ja nigdy się mam taką zasadę, że ja się nie kłócę z ludźmi. Nie, nie, każdy żyje swoim tempem, ja mam swoje, też swoje tempo i chodzi o to, żeby, żeby z tego morza bagna po prostu, z tego bagna wykrzesać wartości merytoryczne. Takie, takie wartości merytoryczne, treściwe. O, tu zielone światełko coś mi się świeci. Ja nie wiem nawet. Ale to jest jakby nowy rozdział, nowy rok mamy dwa tysiące dwudziesty i ja po prostu powiedziałem, że prawda futbolu dwa tysiące dwudziesty i to jest taka, to jest taka no, nowość o prawdzie futbolu. Ale to nie chodzi tylko o prawdę futbolu, tu chodzi o to, że ja po prostu, bo ja też mam prawdę siatki. Że nie, nie, ale to żebyście wiedzieli, ja, ja tam nie występuję, ale żebyście wiedzieli, skąd to się wzięło, bo to nie jest tak, że pra, prawda siatki sama się wzięła. To nie, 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 bo to chodzi, że to jest jakiś pomysł, tak? Czasami tak się siądę po prostu z Kasieńką i tak z maluszkiem. Z maluszkiem i po prostu tak sobie pomyślimy czasami tak i nie, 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 bo, bo to chodzi, że ja to po prostu sam wymyśliłem. To ja to wszystko, to, ale to nie chodzi, że prawda siatki to ja wymyśliłem. To chodzi o to, że ja prawda siatki też wymyśliłem i mam jeszcze prawda moto, a prawda moto, ski jump, tak, ski jump. Z Małyszem rozmawiałem, z Mateją, Mateja chce się jakby reaktywować i pokazać mi, że on teraz to udźwignie. Nie, nie, udźwignie on to razem, jeszcze long jump jest. Tak, nie, nie, prawda long jump i prawda sto metrów. Jeszcze prawda jest yy, ukryty, ukryta prawda. Żebyście też wiedzieli, że ukryta prawda to też ja, nie, nie, bo ja to wymyśliłem wszystko. Ja, bo to jest, bo to wszystko, słuchajcie, to, to wszystko, co ja mówię, to jest jakby jedność, to jest jedno, jedno jakby integralność, jedność całości. Ja, ja nie wiem, jak to traktować wszystko w ogóle, ten nowy mój projekt, ale bo być może to jest jakiś początek kłopotów, to jest też na pewno początek jakiegoś cierpienia, bo to jest tak, bo to jak coś się wymyśla, to człowiek się też denerwuje, nie wiadomo jak to wyjdzie, to też jest jakiś początek, ale to też jest ból taki, ból radości, to żebyście też wiedzieli, że to jest, to jest projekt mojego życia. Nie, nie, ale to nie, nie, bo ktoś tu się pyta, co dalej z prawdą futbolu. No, słuchajcie, jeszcze raz oświadczenie, do którego ja mówię. A więc ja chcę wam tylko powiedzieć, że ja, Roman, oświadczam, że kończę z Polsatem po dwudziestu latach tej niesamowitej przygody. Słuchajcie, tatarek, zakąska, no różne rzeczy były. To słuchajcie, to ja pamiętam, to będę wspominał czasami naprawdę z Zygmuntem, no nie, nie, nie zawsze go spotykałem, ale jak go raz spotkałem, to był tatarek.
Później z Kmitą też tatarek był, no ja nie, tatarek to ja zjem, naprawdę jak ktoś dobrze poda, to ja zjem. No nie, nie, bo to chodzi, że ja jestem też udziałowcem Prawdy Foto też, bo ja nie, bo ja nie mówiłem, ale to jest taki moment, żeby to o tym powiedzieć, bo frata, prawda foto, prawda moto. I jeszcze jest taka prawda, jeszcze jest, nie wiem czy wiecie, ale prawda kto to. Nie, nie, bo to jest yy, prawda kto to, prawda lotto jeszcze jest, tak? Prawda liczb. No, no to prawda lotto, to ja na przykład czasami jest tak, że jest losowanie, a ja wcześniej liczbę mam i podaję i ktoś może wygrać, ale to musi do mnie napisać, ja mogę to na przykład wszystko yy, wszystko podać po prostu. Nie, nie, bo to mówię, to jest, yy, jeszcze jest taka, jeszcze jest prawda yy, ten, yy, święta prawda. Tak, to taki katolicki, katolicki kanał, ja tam po prostu się też udzielam, ale to mnie nie widać też, ale ja, ja podsyłam pomysły cały czas. To, to jestem tego dogadany. Nie, bo to chodzi, że te, żebyście widzieli, że jestem też współwłaścicielem, współ, współ, współproducentem, współ, współscenarzystą. Chodzi o to, że, że to jest dziewiętnaście milionów subskrypcji i to jest... Yy, ja chcę po prostu w dwa tysiące dwudziestym zorganizować taki tour po Polsce, ale ja nie będę, słuchajcie, z, z gołymi rękoma jeździł yy, po Polsce, tylko z książką o Bońku będę jeździł. Yy, możecie... Yy, będziecie chcieli kupić, to ja, to ja mogę wam sprzedać, ale to musicie mi też pisać maile, bo słuchajcie, bo ja też nie wiem, czy wziąć trzy podręczniki, czy, czy, czy piętnaście egzemplarzy, czy, czy, czy sto pięćdziesiąt, bo nie, musi, nie, nie, bo, bo to trzeba pisać, to, to tak jak piszecie teraz na czacie, to czasami piszecie różne złośliwości, ale słuchajcie, ja tego nie czytam, ale jak chcecie książkę o Bońku, to ja po prostu ten, nie, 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 to ja bez problemu, to mogę wziąć duży samochód i będę jeździł tak po prostu sobie tur zrobię, tak, nie, nie, naprawdę. Co do prawdy siatki, no ja mówię, ja szanuję decyzję kolegów, że oni, że oni oddają to, ale musi też wiedzieć, że to są fachowcy. To są fachowcy i oni to merytorycznie bardzo ładnie wspierają, i, ale nie, żebyście też widzieli, że ja to po prostu wymyśliłem, nie? Ja to wymyśliłem i ja, ja to odbieram jako dumę. To jest moja duma, że ja to wymyśliłem, że prawda siatki. Nie, nie, mówię, człowiek się szuka całe życie i ja się po prostu tutaj znalazłem i chłopaki, mówię, merytorycznie bardzo to wspierają i ja mu uważam, że ktoś to po prostu wymyślił, a tym to, ktoś jestem jakby ja, nie? Ale to nie, nie, ja mówię, satysfakcja jest ogromna, że ja to wymyśliłem. Naprawdę, jest tak, o, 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 bo ktoś tu myśli, że obejrzał mnie w stu procentach prawdę, prawdę futbolu. No ja też mogę powiedzieć, że ja siebie też obejrzałem w stu procentach. Nie, nie, bo mówię, to możemy, mówię, Mati wraca pierwszego marca z Tajlandii, bo już z nim rozmawiałem i on to wszystko wyjaśni. Nie, bo on też ma tam trochę do wyjaśnienia, a mówię, teraz nie ma z nim za bardzo kontaktu, bo on jest w tej Tajlandii, nie? Tam nie wiem, z tym wirusem ma jakiś kłopot, musi najpierw oczyścić i on dopiero, jak on się tak dokona tej takiego oczyszczenia, to on powiedział, że on jak się oczyści, to on wtedy wróci i on to wszystko wyjaśni. Nie wiem, co ma do wyjaśnienia, ale na pewno tam jest kilka tematów. Wiecie, Mati to taki mustak, on ma pracę w Polsacie i mnie. Nie, nie, ale to nie, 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 że złośliwość, nie, że się chwalę, ale to też taka prawda jest, że, że Mati beze mnie to on nie istnieje, no dlatego on jest teraz zagubiony w Tajlandii jest teraz. Nie, nie, ale na pewno zdjęcia jakieś przy, przyślę.
Ja mówię, prawda futbolu, nowy kanał to jest niezależność. Dla mnie to jest niezależność, ja mówię, tur prawdę zrobię z tą książką, tylko chodzi o to, żeby z gołymi rękami. Nie, nie, ale to słuchajcie, tu mi też yy, pytacie, czy żal odchodzi z Polsatu. No słuchajcie, no jest jakaś tam przygoda jakoś, no, ale ja się nigdy nie kłócę. Ja się nie pokłóciłem z ludźmi. Nie, nie, bo to jest moja żelazna zasada, ja już mówiłem, ale ja się nie kłócę. Czy będzie Kasia na kanale, ktoś mówi. No ale to co, co Kasia? No Kasia, o Kasi zawsze wspomnę, ale no, co miałaby robić? No co, kamerę będzie mi trzymać? No nie, nie, ale to bez sensu, no lepiej maluszka niech popilnuje. Nie, bo nie, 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 a mówię, że, że nie, bo yy, mówię, będziemy teraz wygłuszać te ściany dookoła i ten, yy, ale to już z Kasieńką, to już nie, nie na wizji, bo nie, nie, bo chodzi o to, żeby poprawić troszkę akustykę. No, no i tu się ktoś pyta jeszcze, czy kiedy, kiedy sto tysięcy subów. Słuchajcie, to, to przecież nie ode mnie zależy. To chodzi o to, żebyście wy, wy, wy klikali, wy, wy sub, sub, subskrybowali, to wtedy jak wy będziecie subskrybować, to ja po prostu te, to nie, nie, o to chodzi, że po prostu, a zobaczcie, już gadamy, a godzina zeszła. No i to, tak, to właśnie to tak czas leci, no i ja, im więcej ja nagrywam, im więcej mówię, to po prostu więcej klików subskrybucji, subskrybucji. Aha, i jeszcze oświadczenie zamieszczę w Twitterze, skanerze oraz prompte, prompterze jeszcze zamieszczę i wszędzie zamieszczę, tak żeby każdy to widział, mógł sobie poczytać, bo nie, bo ja tylko tutaj jakby za ten, za to oświadczenie za, zaintonowałem, ale pełna melodia ukazuje się już w pełnym wymiarze na tych serwisach, o których wspomniałem. Nie, nie, bo ja mówię, ja jestem niezależny od pierwszego lutego i ja po prostu tą niezależność będę sobie teraz szanował. A pasja mojego życia to jest właśnie futbol, a prawda futbol ten, tak, i to prawda futbolu. Ja mogę teraz pokazać zdjęcie maluszka z piłkami, ale ja nie będę pokazywał teraz, bo to dla mnie jest ten, ten. Ale zalajkujcie, zasubskrybujcie, bo sto tysięcy chcę, żeby było. I to, a to jest wasza społeczność, to jest wasza, wasza, wasza wola, to wy decydujecie, to wy, to wy decydujecie, co wy chcecie i co pragniecie. Pamiętajcie, że prawda futbolu ten, to jest prawda futbolu tutaj. Mm, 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 mm.